O fu, tylko nie zniszcz.
Co ty mi robisz? Słodkie, co?
Ojeju!
Kitek śnieżny.
Co? Hej słodziaki, a dzisiaj kolejny kalendarz adwentowy, ponieważ ostatnio stwierdziłam, że jednak będziemy publikować w styczniu kalendarze adwentowe, no bo przecież do świąt zostało tylko 360 dni, no może trochę mniej. To dzisiaj Kitek kupił mi tajemniczy kalendarz adwentowy. Nie mam bladego pojęcia, co jest w środku. Prezentuje się tak. Stwierdziłam, że nie będę w ogóle sprawdzać, z czym on jest, bo chcę sobie zrobić niespodziankę, więc nawet nie czytam żadnego napisu tutaj, jeśli jest jakiś, to nie czytałam tego, ale najpierw jakiś zamknął słodziak, jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominam, że na 3000 łapek w górę nagrywamy kolejny kalendarz adwentowy w styczniu albo w lutym.
Albo przez cały rok.
Tak. Dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie, jak otwieram kalendarz adwentowe oraz jak je otworzyć dalej. Ten wygląda słodziutko. Tak jak mówię, dostałam go do kilka, więc co? Zaczynamy jego unboxing. No i słuchajcie, ten tajemniczy kalendarz od Kitka prezentuje się tak i jest tutaj nawet na nim Kitek. Może nie Kitosław, ale jakiś...
To jest fani kitełka.
Pani Kitkowa. A tu jest jamnik. <gasps> Jamnik.
Dobra, zacznijmy od jedynki.
Poczekaj, chciałabym tylko powiedzieć, że tutaj już widzę, że tu jest napisane cosmetics, ale mam nadzieję, że i tak będą mega urocze rzeczy, jeszcze jakieś gadżety, bo to jest właśnie najważniejsze w kalendarzach adwentowych. Jedyneczkę mamy tutaj. Spróbuję otworzyć je, jak coś to Kitek, mój wierny pomocnik. Nie, Kitek, proszę, no bo tutaj nie ma jakby takiego do podważenia.
O matko, serio. Ej.
A to jest na pewno do otwierania?
Ej. Tak.
Trzeba mocniej. Może nożyczki?
Jedynka.
Ale to się załamało, Kitek, weź, zobacz, jaką dziurę byś zrobił.
Nieważne. Ważne, że...
O fu.
Proszę bardzo.
I nasza jedyneczka mega mi pasuje w ogóle do paznokci. I jest to właśnie lakier do paznokci, tak mi się wydaje, z przepięknym serduszkiem.
I on jest taki tyci, tyci.
No, jest taki tyć i ma przepiękny kolorek, mój ulubiony. Pachnie typowo jak lakier, więc jest okejka. No nie no, Kitek, no zacząłeś mega, także się mega cieszę. I zobaczymy, co takiego mamy w dwójce. Kitek, mogę ci pomalować tym paznokcie, bo będziemy mieć takie same będziemy mieć.
Nie, ej no.
Co na to? W ogóle co uważacie o moich paznokciach? Napiszcie mi koniecznie.
Dawaj, dawaj.
Chcesz? Dobra, no to zaczynamy.
<laughs>
Będziesz miał piękny manicure. Zobaczymy, ile czasu będzie schnął, dobra? O.
O matko, co ty mi robisz?
Tylko nie zniszcz teraz. Zostawiamy i czekamy, aż wyschnie.
Dwójeczka.
Dwójeczka, skoro to się tak okropnie otwiera, to życzycie nam powodzenia. Dobra, dawaj Kitek. Ja jestem mega ciekawa, co w tym kalendarzu mi załatwiłeś.
Nie, to jest... Proszę, ja ci to wcisnę, twoja kolej.
O, super. Ja nie mogę, Kitek. Ja wiem, że to jest prezent od ciebie, ale mógłbyś się chociaż bardziej postarać.
Z czym?
No zobacz to.
Ale to się nie da.
Dobra, to jest, wydaje mi się, że błyszczyk albo maskara, jak myślicie?
Co?
No, może do ust. <gasps> Błyszczyk do ust.
Błyszczyk.
Ej, zobacz, jaki on jest piękny, różowy.
Różowiutki.
Jeju, ja nie mogę. Napiszcie mi koniecznie, jaki kolor lubicie najbardziej. Ja właśnie różowy, także mega. Znaczy różowy i fioletowy. Pachnie nijako w ogóle. Na ustach jest taki dziwny, no ale dobra, dam mu szansę.
Ale jest malutki, można go wszędzie schować.
Tak. Trójeczkę, trójeczkę poproszę przy tej kokardce uroczej. Co tutaj takiego jest?
Tak naprawdę jest mega ciężko to otworzyć.
No Kitek, dawaj, nie pękaj.
Proszę bardzo.
<gasps> Jakie serducho!
Słodkie, co?
Kitek, póki co, no jestem ci mega wdzięczna, bo mamy tutaj cień do powiek, ten kalendarz mega zaczyna, zobaczcie tylko. To jest złoty cień do powiek, jaki brokat tu jest w ogóle. Nice! O, ja cię kręcę!
Widzisz, ja to wiem, co ci kupić.
W ogóle zapraszam was serdecznie na mój makijażowy Instagram Muffina Makeup, gdzie pokazuję właśnie takie różne urocze kosmetyki, piękne makijaże, mam nadzieję, że piękne. Więc zapraszam was serdecznie. Czekam. Słuchajcie, czwóreczkę próbuję otworzyć w ten sposób, bo już się poddaję. O, patrz, tak idzie.
No zepsułaś jak zwykle. Dobra, nieważne. Nie, ja się z tą nie bawię. To ja to jednak robię.
Ojeju, No, to mnie trochę rozczarowało, ponieważ nie dość, że nie lubię zbytnio nakładać cieni pacynkami, bo to jest takie trochę...
Pacynkami? Czy to jest pacynka?
No, to się nazywa pacynka. Tak.
W sensie tym się kogoś paca, czy co?
Tak.
Pacynka to jest taka zabawka.
A poza tym zobaczcie, jak to jest krzywo wykonane, więc akurat tutaj, no Kitek, masz minusik za ten kalendarz.
Ej, no nie mów mi, że mam minusiek. Bardzo ładne, słodkie, urocze, eleganckie.
No dobrze. Zobaczymy, co będzie dalej. Piąteczka! Czemu nie wziąłeś nożyczek? Co ty robisz?
Ponieważ ja sobie dam radę.
Paznokciem. Kitek chciał być mądry.
Proszę bardzo.
O, znowu serduszko. Patrzcie, teraz mam taki ciemniejszy lakier, taki już troszeczkę bardziej odważniejszy. Kitek, daj mi rączkę i zobaczymy, gdzie jest twój...
No tu jest.
Matko, co się stało?
Co? No nie wiem.
Co? Przecież to było takiego koloru. Ej, to minus! Czemu to tak wygląda?
Jak minus? Zmieniło kolor. Mam inny kolor?
Ale to wygląda źle. Wygląda przezroczyste, bo to było takie, patrz. Zobaczmy, jak się zachowa ten, a my idziemy dalej, ale to było dziwne. Magiczny lakier. Patrz, pani Kitkowa ma Mikołajki. Kitek, to musi być coś dobrego.
Trzeba jej... Patrz.
Ojej, o matko. Dobrze, chociaż jest serduszko.
Ej.
No słuchajcie, podobny już był, ale...
Taka powtóreczka.
No ale nie, cieni nigdy za wiele. Zobacz, popatrz, mój drogi. To jest taki róż, taki złoty róż, nawet też do moich paznokci trochę pasuje. I mi się on podoba.
Szkoda, że nie ma niebieskiego.
Niebieskiego? Co?
Nie chciałabyś mieć niebieskiego? No chyba sobie żartujesz, niebieski był.
Nie. Co ty?
Dobra.
Dołączę do mojej makijażowej kolekcji.
To jest wielkie, to jest wielkie, to jest wielkie.
Ej, to jest faktycznie ogromne. Czemu? Tu są Mikołajki, tu powinno być coś.
I teraz siódemeczka. Ty zawsze tak mówisz Mikołajki, Mikołajko.
Tak? No ale... Ach, jak podarł.
Co to? Nieważne.
23 zahaczyłeś? Co to jest? Patrzcie, jakie piękne naklejki na paznokcie. Ej, one są czadowe. Serio, aż spróbuję jedną nakleić.
Głowę sobie naklej.
Nie, no tutaj, zobacz i już. Ej, ładne są. Mi się strasznie podobają. A tobie, Kitek?
Normalne, takie zwyczajne, myślę, że...
No powinny ci się podobać, bo ty mi dałeś ten kalendarz.
Ale widziałem lepsze, no.
Nie, możecie sobie nawet dopasować, gdzie dokładnie je położyć.
Mała?
No, ósemeczka taka mała. Ona w ogóle jeździ na łyżwach, ja kocham jeździć na łyżwach i na rolkach.
Nowego.
Napiszcie mi koniecznie, czy wolicie rolki, czy łyżwy. Ja akurat rolki, ale łyżwy też lubię. Znowu błyszczyk, on jest inny. No, on jest taki bardziej nude niż ten, ten jest bardziej różowy, ten jest bardziej beżowy.
A sprawdź, jaki ma smak.
Mam sprawdzać każdego smak? O matka.
Tak, smak marakuja.
No, powiem ci, taki nijaki trochę.
Łe.
Nie chcę cię obrazić, znaczy twojego kalendarza.
No jak mnie nie będziesz obrażał.
Kalendarza od ciebie, no. No to idziemy dalej.
Dalej.
Oby już nie było ich więcej.
Dawaj szybciej.
Jaki słodziak! Zobaczcie. O nie, co...
Po nóżkach ma.
<gasps> Nóżki mu odciąłeś, o matko. O wow. Kabel? Nie, to nie jest kabel, to jest spinka. I powiem wam, no bo, no nie wiem, takie czarne było, no.
Wytłumacz mi, czemu myślałeś w ogóle, że tam może być kabel?
Ja rozumiem zamysł spinki, bo się zawsze przydaje przy makijażu czy coś, ale gdyby była taka różowa, czy w jakieś wzorki, to też bym nie pogardziła.
No taka mało urocza bym powiedział, co nie?
No, bardzo mało jakby.
Niby takie urocze małe rzeczy, a nagle jest coś takiego.
Tak, ta pacynka i to wygląda jakby po prostu z odzysku rzeczy, więc akurat te dwa minusy.
Sama jesteś w zysku.
Dziesiąteczka jest w kropeczki.
Łatwo.
No super, pięknie. Serducho. Ej, jaki ładny miętowy kolor, zobaczcie! Ja cię kręcę!
Czyli miętowy jest o jacie kręca, niebieski nie, tak?
No, tak, w sumie to tak, ja wolę miętowy, ale jest ładny, jest naprawdę ładny.
Gdzie jest niebieski, ja się pytam. Ej, ale może będzie niebieski.
Te cienie pachną bardzo przyjemnie, powiem ci. Oby nie było niebieskiego, bo ja nie chcę niebieski, bo ja nie przepadam za niebieskimi makijażami.
A ja chcę. A ja chcę.
O nie, Kitek, w twoim tajemniczym kalendarzu poczekaj, bo jedenastka jest na tym jamniku, nie zrań go, nie. Proszę, nie, Kitek, przecież to jest jamnik. Kitek!
Chirurgicznie. Myk.
Pan chomiczek, czemu pan chomiczek?
Wiecie, co to oznacza? Że znowu mamy tutaj lakier do paznokci?
No, że malujecie wielki test.
Czas na kontrolę.
Proszę tak, tak to wygląda.
Pokaż, pokaż, kitek. O matko, no ale to jest jedna warstwa, no może dlatego. Czekaj, pomaluję ci jeszcze tym drugą warstwę.
No chyba sobie żartujesz, ja potem kiedy będę...
Zawsze się nakłada dwie warstwy, a no zliżesz.
Jak ja to potem zmyję? Zanim my to nagramy, to ja te... Nie, Mania.
Cicho, patrz, jaka jest różnica w ogóle. <laughs> Sorki.
Wyjechałaś za linię, co nie?
Tak troszkę. Ale czekaj, zobaczymy właśnie, jak druga warstwa.
I ty masz, przypominam ci, że ty masz muffina art. Co to ma być art?
No dobrze, ale jeszcze... Stój! Jeszcze ten!
Nie, no przestań, no.
Tylko nie ubruź tu, dobrze? Dziękuję.
No i ja mam nie ubrudzić, przecież to jest...
Nie ruszaj się. Ale ładny neonowy.
Co to za studio?
Jest naprawdę ładny, pokaż wszystkim.
No.
Dobra, pięknie, idziemy dalej. Dobra, słuchajcie, to jest połowa naszego kalendarza, 12, czyli tu też powinno być coś fajnego i to jest dość spore, zauważ.
I to jest na prezencie, więc musi być prezent dobry.
No. No właśnie.
Zawsze na prezent.
Au, bolało.
U, chyba coś rozwaliłem w środku, przepraszam.
Coś tu jest?
To jest lusterko.
Co to jest? A, hejka. No i tu mamy lustereczko. Powiem wam, że po pierwsze Kitek prawie w niej nie wbił nożyczek, więc minus, a po drugie jest tak mało uroczy. No zobaczcie, to jest najmniej urocze lusterko, jakie widziałam.
Ale czekaj, jak minus? To w sensie miałem w to wbić? Bo nie rozumiem.
Lecimy dalej. Mamy teraz 13. Szczęśliwą albo pechową. Napiszcie teraz koniecznie, czy jest dla was szczęśliwa, czy pechowa. Mam nadzieję, że w tym kalendarzu szczęśliwa, bo to jest kalendarz od Kitka.
Ale słabo.
Słuchajcie, kolejną rzecz zaprezentuję na tym naszym wcześniejszym lusterku, chociaż się na coś przyda. O, jak pięknie, profesjonalnie, przybliżenie, jeszcze profesjonalne. No niczym po prostu jak w reklamie, tak, dokładnie. Za tymi błyszczykami nie przypadam, więc jest mi smutno, że jest kolejny. Mamy już ich 3, tak.
3. To ja pamiętam, a ty nie?
Bardzo podobnych odcieniach, no i tak jak mówię, są takie niezbyt smaczne, niezbyt przyjemne. No akurat z nich jestem zadowolona najmniej, jeśli chodzi o kosmetyki. 14 jeszcze daje szansę temu kalendarzowi.
Tu jest jakiś inny, więc mam nadzieję, że to będzie coś ciekawszego, bo na razie powiem ci, że bardzo dużo jest powtórek, tylko że różnych kolorów.
No właśnie to jest coś innego.
I to będzie w tym momencie to, co chciałem. Co to jest?
Coś tu jest? <gasps> O nie, ja wiem co to. Czemu to nie jest różowe?
To jest to, co myślę.
Tak, to jest dokładnie.
Dawaj.
O, tak.
Co?
No tu się daje.
Tu?
Tak.
Chyba sobie żartuję, że tu...
Tylko że powinieneś mieć cieńsze palce.
Nie, dalej. Dalej to się wkłada, na pewno.
No nie, to się wkłada tu, na samym tym.
Tu? Nie, na pewno nie.
Tu.
Po co to?
No, żeby jak ci schną paznokcie, to żebyś nie dotknął siebie.
No ale to jest bez sensu, bo to nie pasuje nawet do mnie.
No bo ty masz wielką łapę.
Jak mam wielką łapę?
No masz wielką łapę.
Małe rączki. Idę spać.
Czarne jest mało urocze i jest takie jakby trochę nieelegancko zrobione.
Małe. Za małe.
No i załamane na kitka na mnie, no też tak średnio, więc tu kolejny minusik. Zauważyłam, że wszystkie te czarne rzeczy w kalendarzu są...
Takie sobie.
I znowu na tej, bo to jest w ogóle kula śnieżna, ja nie zauważyłam.
To jest skitek śnieżny.
Tak.
To będzie powtórka, ja ci mówię.
Lakier, lakier. O, wiedziałam. No nie.
To nie jest ten sam chyba.
No wiem, ale chodzi o to, że no...
No co nie?
Chociaż nie no, wszystkie kolory będziemy mieć w sumie.
Prawdopodobnie tak, wydaje mi się, że tak.
No.
Szkoda, trochę myślałem, że będzie trochę więcej tych rzeczy, ale widzisz, przynajmniej możesz pierwszy raz w życiu pomalować mi paznokcie.
Zobaczcie, w ogóle oprócz tego, że to miał być neonowy, różowy, a wyszedł czerwony, ale to pomijmy, to zobaczcie, jaki on jest mocno napigmentowany.
Co?
No czerwony wyszedł z tego. Druga warstwa fioletowego jest okej.
A mogę mieć pytanie? To się zmyje?
Nie, już tak będzie do odrośnięcia.
No chyba sobie żartujesz.
No nie.
Jakiego odrośnięcia? Samo do odrośnięcia.
Na pewno da się to zmyć. Powinno być powtórki.
Ona jest kanciasta, bo się wydaje, że właśnie będzie, no bo 22 też jest taka kanciasta i coś było.
Tu nie powinno być. Myślisz, że to będą takie pudry? Pudry to będą? To będzie puder, myślisz znowu?
No, tak, to będzie puder.
Nie!
To jest coś innego. O mój słodki świecie. To jest najbrzydsza, najnudniejsza gumka, jaką mam w mojej kolekcji. <laughs> Mówiłam, że czarne rzeczy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jesteś teraz bardzo niemiła dla pani Gumki. Przeproś panią Gumkę.
Bo?
Bo zawsze można ją pokolorować, zawsze można jej coś do... Nie, ja ci zaraz strzelę z tej gumki.
Ups. Cicho.
Ała! Sam się strzeliłem. 17.
17.
Ale jestem jasnowidzem.
Nie. Kitkowa. Ej, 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 czy my już ciebie nie mieliśmy? Moment. A nie, on jest troszeczkę bardziej łososiowy.
Czyli przynajmniej nie ma powtórek.
Nie ma powtórek.
Czy ta gumka zostawiła łoski?
Wyglądają bardzo ładnie. <gasps> Co? Fuj, dobra, trzeba ją wyrzucić. Fuj, przestań! Poproszę osiemnasteczkę.
To są te lakiery chyba. Jestem zawiedziony.
Powoli nam brakuje palcy.
Ale nie jestem zawiedziony, dlatego że zobacz, to już jest piąty kolor. Ja myślałem, że będzie czegoś tam więcej, no.
No, ale to ty kupowałeś mi ten kalendarz niespodzianka, Kitek, więc...
Ale nie, to pan internet przysłał ten kalendarz.
Pan internet.
Tak.
<laughs> Zostaniesz modelką dłoni, ja ci mówię. Ten niczemu sobie, powiem wam. Jakoś dają radę. 19, zobaczcie, zbliżamy się już do świąt, co z tego, że jeszcze dość sporo czasu.
To nie będzie lakier, to będzie coś...
Ponad 300 dni.
Uważam, że to będzie coś innego. Patrzcie, mówiłem.
Zobaczcie, kolejna ciemna rzecz i ona jest słaba. I zobaczcie, jak jest brzydko wykonana. To jest pilniczek, ale on nie jest uroczy, nie jest różowy. 20 mamy tutaj. Zobaczcie na tej łyżwie tutaj, więc zobaczymy, co takiego się tutaj kryje.
Tu może być coś nowego.
Jak myślicie, że to będzie powtórka czy nowe?
Nowe.
Napisz teraz w komentarzu powtórka lub nowe. Poczekaj, na 3, 2, 1 piszemy teraz powtórka czy nowe, powtórka czy nowe.
Powtórka.
To jest kolejny błyszczyk, których nie przepadam za tymi błyszczykami, ale będę miała w sumie ich dość sporo.
Całą kolekcję.
Tak, idźmy szybko dalej, dobra? Na naszej pięknej kokardeczce 21, poproszę kitek.
Nie.
Kolejny błyszczyk. Kto by się tego spodziewał? Sprawdzam na wszelki wypadek, czy to nie jest maskara, ale nie wszystko to są błyszczyki. W sumie one są małe, więc na niewiele czasu starczą. Dlatego w sumie dobrze chyba, że jest aż tyle. Nie będę aż tak hejtować tego kalendarza. Czekaj, pod kwadratem ostatnio nie było powtórki, więc zobaczymy, co tutaj będzie, a tym bardziej, że zbliżamy się do świąt, więc powinno być coś naprawdę fajnego. <gasps> Co? Myślałam, że coś takiego to będzie na Wigilię. Zobaczcie, tylko to są ozdoby do paznokci, ale one są piękne. Kiwi, truskawka, grejpfrut, cytrynka. Po prostu wynagradza za cały ten kalendarz, ale i tak był fajny, ale...
A do czego to jest? To jest do paznokci?
Tak. 22 bardzo nas zaskoczyła, więc teraz zobaczmy, co takiego jest tutaj.
Uszkodzona 23. To będzie powtóreczka. To jest silniejsze.
Za fajne było ostatnio, no. No i proszę państwa, ostatni z tych wszystkich naszych błyszczyków. Znaczy, mam nadzieję.
Bo jeszcze została 24.
No ja mam nadzieję, że tam nie będzie powtórki. Ostatnie. Tu powinno być coś najlepszego.
I to będzie to, co myślę?
Co, powtórka?
Tak, o matko.
No i proszę państwa, wkracza...
Wydarzyło się to, co mówiłem.
Tak, wkracza ostatni, ostatni, różowy.
Nie będzie już testu, skończyło się miejsce, tyle w temacie.
Moim ulubieńcem oczywiście było to. No i tak, prezentował się kitkowy kalendarz, który mi dał, kitkowy od Kitka. Dajcie koniecznie znać, jak wam się podobał i co z tych rzeczy podobało wam się najbardziej.
Najlepsze było to.
Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym kalendarzu. Czy Kitek się spisał, dając mi go? I co takiego wam się podobało w nim najbardziej. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!